Mam na imię Wiktoria. Jestem osobą transpłciową, a tak naprawdę transpłciową kobietą. Nagrywam ten filmik po prostu, ponieważ chciałam trochę opowiedzieć o sobie, a przede wszystkim o mojej drodze. Właśnie znajduję się w klinice Timeless w Warszawie. Jestem właśnie w dniu operacji. Chciałabym później jeszcze z Wami się spotkać i opowiedzieć Wam trochę, jak przebiegła operacja i co się u mnie dalej dzieje po prostu po operacji. Zawsze pamiętam od dziecka, czułam się inna. Czułam, że nie czuję się komfortowo w swoim ciele, nie akceptuję siebie, nie akceptuję swego narządu, z którym się urodziłam. I pamiętam, że zawsze było z tym u mnie ciężko. Nie wyrozumiałam wtedy tak naprawdę, kim jestem. Kiedy się wychowywałam, byłam mała. Pamiętam, że wtedy nie było jeszcze takiego znanego pojęcia jak transpłciowość. Wychowywałam się na małej wiosce, gdzie społeczeństwo jest małe, także pierwszy raz pamiętam o transpłciowości dowiedziałam się, gdy wyjechałam do Niemiec do pracy. Tam poznałam też dużo podobnych ludzi do mnie. Tam też z początku planowałam rozpocząć ten cały proces, jednak po prostu z przyczyn różnorodnych tak naprawdę, gdzie natrafiłam trochę na osoby, które uznawałam, że są przyjaciółmi, a co się okazało, tak naprawdę nimi nie byli. Musiałam zjechać. Gdy zjechałam, pamiętam, że byłam trochę załamana. Sądziłam, że straciłam gdzieś jakby szansę, żeby po prostu tej swojej przemiany, żeby w końcu przejść operację i czuć się w pełni kobietą z narządem, z którym zawsze czułam i wiedziałam, że powinnam się urodzić. Wtedy pamiętam, jeszcze posiadałam Facebooka i natknęłam się na Instytut Równości i tam dostałam wszelkie informacji, udzielono mi informacji, które tak naprawdę od czego po prostu mam zacząć ten cały proces i jak to wszystko tak naprawdę wygląda. I bo tak naprawdę też od pani seksuolog wszystko się zaczęło. Pamiętam, poszłam do niej na pierwsze spotkanie, przeprowadziła ze mną wywiad, też wyjaśniła, jak to tak naprawdę wszystko wygląda. Dała mi wszystkie dokumenty, które muszę jakby pod kątem i rozpoczęcia terapii hormonalnej przeprowadzić jakie badania oraz badania, jakie muszę po prostu tak naprawdę wykonać pod kątem orzeczenia sądowego, żeby zostać uznaną prawnie.
Od pani Karoliny, od mojej obecnej pani seksuolog, tak, jak i również właśnie od Kacpra z Instytutu Równości, że takie operacje również są wykonywane w Polsce. I dzięki temu jakby na nowo nabrałam wiary w siebie, na nowo jakby chciałam po prostu dalej żyć. I właśnie, że jeszcze istnieją tacy ludzie, którzy dają mi wiarę i że tak naprawdę, że dzięki nim tak naprawdę nie boję się żyć, wierzę w siebie, nie przejmuję się ludzkimi komentarzami, bo tak naprawdę najważniejsza jest opinia specjalistów, a nie co na przykład na mój temat sądzi obca osoba, która idzie gdzieś koło mnie na ulicy. No i właśnie wtedy właśnie tutaj powrócę może do tego momentu, jak właśnie miałam to spotkanie pierwsze z moją właśnie panią seksuolog, panią Karoliną. Właśnie tak jak tutaj wcześniej wspomniałam, dostałam właśnie, co mam wykonać, żeby zacząć terapię hormonalną. Przede wszystkim tak, też badanie na kariotyp, bo tak naprawdę od tego też wszystko zależy. Jeżeli badanie kariotypu jest właściwe, można rozpocząć terapię hormonalną. U mnie terapia hormonalna, pamiętam, rozpoczęła się 2 lata temu. Było to 23 grudnia, dzień przed Wigilią. Tak naprawdę później to już spotkania, parę, trzeba było odbyć sesję z psychologiem, jak i również z psychiatrą, żeby mieć tak naprawdę orzeczenie, że faktycznie zaszła pomyłka i tak naprawdę, że faktycznie no nie urodziłam się w tym ciele, w którym powinnam, tak? Na koniec czerwca zeszłego roku zostałam uznana prawnie. Mogłam wtedy zmienić dane. Pamiętam, że cieszyłam się niesamowicie, ale tak naprawdę zapomniałam tutaj jeszcze dodać na początku, że jestem w związku, mam partnera i tak naprawdę dzięki jego wsparciu niesamowitemu tak naprawdę i również wsparciu ze strony jego mamy, tak naprawdę dzięki nim tak naprawdę tutaj zawalczyłam o siebie w Polsce, bo gdzieś tam mój partner mówi, że jestem odważna, jednak tak naprawdę ciężko by mi było chyba gdzieś tam samej tak z tym wszystkim wyjść, że zawsze gdzieś, kiedy ma się tą ukochaną osobę przy sobie, która cię wspiera, jest łatwiej tak naprawdę przez to wszystko dążyć i przejść. I akurat gdzieś tam dziękuję, że właśnie mam tego mojego partnera, który mnie wspiera i idzie dalej ze mną. Dzięki jemu wsparciu jestem dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem, gdzie jestem uznana prawnie. Jak również będę mogła przejść w dniu dzisiejszą operację w klinice Timeless w Warszawie pod okiem chirurga Janusza Jaworowskiego i I że właśnie dzięki niemu to tak wszystko się też zakończyło. Wiara we mnie, ale również jego miłość do mnie i wsparcie. I myślę, że to jest też ważne, że zawsze gdzieś za tym, co osiągamy, obok jest nas ta druga osoba, która nas wspiera i to też to, co osiągamy i mamy, że też dzięki niej gdzieś tak też to wszystko dzieje, dzięki temu wsparciu. Przeszukiwałam internet, gdzie właśnie tego typu operacje się przeprowadza. Wyskoczyła mi właśnie klinika Timeless. I weszłam na stronę, poczytałam. Poglądałam również filmiki z udziałem chirurga Janusza Jaworowskiego, jego wypowiedzi. Tak naprawdę i to wszystko, oglądałam również zdjęcia innych pacjentek, takich jak ja, jakie są efekty tak naprawdę pracy doktora Janusza Jaworowskiego, jak można wyglądać, jakie są efekty właśnie przeprowadzanych przez niego operacji waginoplastyki, jak również innych zabiegów, które na przykład pacjentki transpłciowe, takie jak ja, chcą przeprowadzić, czy sobie poprawić, po prostu sfeminizować tą twarz, czy powiększyć piersi i to wszystko było pokazane właśnie na stronie kliniki Timeless. To, jak szeroką wiedzą dysponuje dr Janusz Jaworowski, jak po prostu jakby, nie wiem, jakby to powiedzieć, planuje może każdy szczegół operacji, żeby to wszystko tak naprawdę było bardzo precyzyjnie wykonane, żeby tak naprawdę pacjentka była jak najbardziej zadowolona z efektu końcowego operacji i to mnie tak zmotywowało do tego, żeby wybrać właśnie klinikę Timeless.